Siemanko widzowie. No, ludzie, ja widzowie, to nasz kolejny odcinek, a ten odcinek będzie z Lego. Chyba drugi raz z Lego, ale kupiłem specjalnie do was te Lego. Bo się nie udało, bo było też drogie. Ale wszystko jest pod kontrolą jak zawsze. Widzieliście tam Lego już, nie? Czy nie? Czy widzieliście, czy nie? O, nice. Jest. Ja. Nie jestem fanem dżungli, ale kupiłem dżungli. I pytacie, dlaczego tak mało elementów, ale jest. Instytucja. Gdzie ja to nie ogarnę? Ja to nie ogarnę. Bez instytucji tyle. Ja się nie ogarnę. To jest ten ludzik. Ludzik. Ludzie. To się chyba żaba.
Robisz? No a to ten twój gość do dupy jest.
Co?
Bo mi piosenkę ściąga.
Ale co?
No ten głośny swój.
Haha.
No nie miałem Kamila piosenek, a teraz mam.
A teraz to ja nagrywam.
No bo co?
Bo nie mam co...
Wyrzuć twój głośnik do śmieci?
Co?
Wyrzuć ten głośnik do śmieci?
Po co?
Bo nie działa. Piosenkę mi się same ściągał jakieś. Kamila.
Haha.
Których nie miałem.
No możesz.
Do kosza wrzucić?
No nie, no kosza to nie. Czekaj.
Ja tak mi co dostawię chyba Zuzi. Miałam samicę i samca. Ale koty. Pytanie, jakie miał włosy? Jakie? Otwórz tą paczkę. Nie, nie możesz. Bo co będzie, że ja co nie umiem układać? Będzie chyba to. Ja muszę ją otworzyć. Nie wiem. Okej, okay, opakowanie już. A, to całe opakowanie to cały raz daj coś. Po swojemu. No i no ja muszę to tutaj otworzyć. Okej. Troszkę mi się tutaj łatwo. Tu. O nie, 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 to dobrze robię. Powiedz dobrze. Jest z jednej strony dobrze, drugiej już nie. Z jednej strony dobrze, z drugiej już nie. Hmm? Tak, oni są, no wiadomo co oni są. To tak są. Chłop. No. To chyba każdy wie. To chyba każdy powinien wiedzieć. Chyba że nie wiecie. <laughs> Nie chodzi mi o jedno, ale chodzi mi też o drugie. Jestem chyba jakiś szalony. No ja jestem szalony i to wiadomo. Jestem. Jak Paweł wszłam do szamba, jak Paweł wyciągali mnie z kosza. No i to mi to. A Paweł tunelem. Jak Paweł złamałem mięso. No jestem. Miałem całą rękę spuchnoną. Miałem tutaj taki bandaż. No. Ludzie. Ze mną tak się dzieje, ze mną nie ma żartów, ze mną są kłopoty. No jest 4, 4, 5, tak chcę coś zrobić. A to ja ludzie tych w czasach normalnie są takie kiepskie.
Nie wiem, czy to też nie, ale to też jest. Chyba żabcia gdzieś jest tutaj. Taka żaba żabcia. Ba żaba. Wczoraj powiedziałem ropuchę, więc. No i tu, no i to też tutaj jesteś. Nie halo. O. Tą. Ale ciekawe ile jest. 6, dobra. Trzy miejsca kwiatki. Kwiatek. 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 Raz, dwa, trzy. Czekaj, jest tak. Kwiatek. Ej, a to fajnie wygląda. Już wiem, już wiem. Za bon zrobiłem. Właściwie w 100% pewnie za bon zrobiłem. Tak ja mam. Ktoś, takie coś, takie coś, takie coś. Tam tutaj mam ludzika z mlekiem. To tego mleka nie widzicie, nie, tego mleka nie widzicie. Z mlekiem do małpy. Daję mu mleko. Tutaj jest taka małpeczka. Daję mleko i idę z gorylem. Bo będzie gorylem, no kiedyś na pewno. Kiedyś na pewno będzie długa część i będzie tam goryl. A ja teraz tam się znajduję, wiadomo co, nie? Co ja znajduję, to co teraz będzie? Po co był tamto? A po tamto nie było w ogóle, nie było nic. A mam takie dwa. I bardzo fajny ten lasek. Ten po prostu był geniuszem.
Okej, no teraz mam tutaj telefon. Dobra, tutaj mamy małpę, która się ewidentnie wykakała. No i mam tutaj pacjenta, czyli z telefonem, to do niego dzwoni. Pi, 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 pi. Lihilu, policja, małpa mnie zabiła. Jak się zabiła, kiedy ty żyjesz i dzwonisz? I oto nasze podobieństwo. I kolejny zestaw LEGO. Bye bye. A jeśli film się spodobał, jak układałem i było to dosyć trudne, to patrzcie, ile tu jest elementów. Patrzcie. I tak tutaj ludzi, to jest element. Więc, no ja widzowie, powiem bardzo dużo dzisiaj przekąsek, rzeczy. Mam nadzieję, że filmik się na pewno spodobał. Ale widzowie.